Chciałach wōm tak porozprawiać, jak to u nŏs we Chudowie robili my te świynta godnie, bo to sie nazywŏ teroz Boże Narodzynie, ale my tak po naszymu gŏdali to godne świynta. I tōż te tradycje to my trzimōmy po dziś dziyń, bo jako to nasi stareczka nauczyli, nasza mama, tako moja mama mie nauczyli, no a jŏ zaś te tradycje stare przekazujã mojim dzieciōm i wnukōm. No wiycie, w ta Wilijo to już tak ôd samego rana to mama we kuchni już nōm szykowali wszyjske rzeczy ku wieczerzy. Cało ta wieczerzŏ to musiało być bardzo dużo rzeczy prziszykowanych. A my tu na Ślōnsku to mōmy swoje tradycje, bo to już muszōm być makówki, musi być moczka, musi być knopiotka, no i potym musi być kōmpot ze śliwek, śledzie we ôccie. Ta ryba to dopiyro jŏ robia, bo moja mama i stareczka ryby niy robili. Kupili śledzie słōne i zrobili we ôccie z cebulōm. Tōż jŏ to tyż jeszcze robia. Ale ryba tyż już mōmy. Kapusta mōmy ze grzibami i jeszcze rozōmajtych dużo rzeczy. A wiycie czymu? Bo to tak piyrwy gŏdali i jŏ tyż tak gŏdōm, że tych rzeczy to mŏ być aż 12, tela wiela było apostołōw. A wszyjskigo w ta Wilijo to trza pokosztować, bo gŏdali piyrwy, że cołki roczek sie niy bydzie chorować. I takich rzeczy to bych wōm dużo porozprawiała, jako to piyrwy gŏdali tyn staroszek, jak to piyrwy, jŏ wōm to tak powiym, ale niy wiym, czy to tak moga <laughs> gŏdać, że jak śniyg ôdciepowali, bo to piyrwy śniega było 1,5 metra, no to staroszek se zawsze tam keliszek gorzołki wypili, a my dziecka lŏtali i: „Staroszku, tak sie niy robi”. A staroszek padali: „Tak mŏ być, dzieci, bo sie bez cołki roczek choroba czowieka niy chyci”. No tōż wiycie, jak my byli mali, to niy, ale jak moje chopy porosły, tōż se tyż tyn jedyn keliszek wypili, żeby niy byli chorzy.
I takich rzeczy bych wōm mogła rozprawiać dużo. No goik to już zawsze stroili nasze dzieci, my. No i tak to ôstało. Ale goik sie stroi u nŏs zawsze we Wilijo. Niy tam tydziyń abo miesiōnc naprzōd, jak to terŏz je wszyndzie postrojōne. Zawsze we Wilijo. Jak mama na wieczerzo szykowali we kuchni, to my poszli do izby goik stroić ze tatōm. No i po tym, jak my to już pojedli, porzykali, połōmali sie ôpłatkiym, a jeszcze wōm musza pedzieć, u mie już tak zawsze bywało, ale u naszyj stareczki to nōm sie łōmało chlebiczkiym. Ukroli ciynke krajiczki chleba i tym chlebkiym my sie dzielili, bo chlyb jest Boży, to piyrwyj niy było ôpłatkōw. No a potym śpiywōmy kolyndy. Idymy do izby, śpiywōmy kolyndy. No a potym to już sōm te gyszynki. W literackim by sie to terŏz nazywało prezynty. No kiedyś to wiycie, jak to było. Moi ôjcowie tyż niy byli bogaci. Stareczka tyż byli biydno, bo dziecek było dużo. No ale zawsze coś tam dlŏ tych dziecek było. No i potym my, małe, poszli spać. Ale jak już dziecka porosły i moje, to już to brała na pastyrka. No i tak se chodza po dziś dziyń na ta pastyrka. Dzieciōntku kolyndujymy. Je to ôgrōmnie piyknŏ tradycyjŏ tu u nŏs w naszym kościele. No i myśla, że te nasze tradycje przetrwajōm.